Wstajesz i wiesz, kawa z tarotem na dzień dobry. Witam Was serdecznie pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w lany poniedziałek i na dodatek jeszcze w Prima Aprilis. No kochani, ale ja tutaj dla Was żartów robić nie będę, natomiast życzę Wam, żebyście zrobili dużo psikusów i oczywiście cudownego lanego poniedziałku. Niech to będzie dla Was zabawa. Także niech ten dzień będzie dla Was cudowny. No właśnie, jeśli chodzi o cudowność tego dnia, kochani, na szybciutko oczywiście, energia ogólna, moi drodzy, tego dnia to jest rycerz kielichów, więc wydaje mi się, że ten dzień dla wszystkich nas, nas globalnie będzie dosyć przyjemny. Niektórzy się może spotkają w, to w jakimś towarzystwie, w rodzinie, być może będą to jakieś przeprosiny, może jakieś miłe odwiedziny. Dla niektórych nawet to może być jakaś niespodzianka, więc ktoś tutaj będzie miał bardzo przyjemny dzień, a być może ktoś tego dnia właśnie obchodzi urodziny, więc tym bardziej, kochani, to będzie cudowny, niespodziewany dzień i też bardzo miły. Kochani, przechodzimy do czytania. Baran. Barany będą miały bardzo fajny dzień towarzyski. Myślę, że mm, bardzo miło spędzą czas, będą mogli sobie porozmawiać, dogadać się i tak naprawdę spędzić cudownie ten dzień w gronie najbliższych osób. Byki. Byki będą udomowione. Myślę, że może jakiś mały spacerek będzie wchodził w grę, ale tak naprawdę jakieś odwiedziny rodzinne, rodzina do Was, bądź Wy do rodziny. Bliźnięta. No bliźnięta mimo tego święta, mimo wolnego czasu, mimo dnia Prima Aprilis mogą coś tutaj planować, analitycznie myśleć, może już na następny dzień, co będą robić w pracy, bądź będą coś tam sobie w głowie układały. No i oczywiście będą przewodzić dzisiaj tego dnia, z jakiegoś powodu będą nadzorować ten dzień. Raczki, raczki, dziesiątka pentakli, no jak to raczki rodzinnie oczywiście i tutaj tylko podkreślam, to będzie bardzo ważny dla raków dzień, ponieważ cała rodzina będzie, bez względu na to, czy pokłócona, czy pogodzona, czy każdy ma jakieś różne opinie w różnych sprawach, to jednak jest ten dzień, kiedy rak czuje, że jest w domu. Lew. Lew zatęskni za rodziną, więc też ku zdziwieniu troszeczkę ostudzi swój temperament, może trochę poszaleje, gdzieś tam głównie oczywiście młode lwiątka, ale tak naprawdę dom, najbliżsi będą dla lwa też bardzo istotne. Panna. No panna tutaj będzie miała kontrolę nad wszystkim i też zaczyna planować tego dnia. Myślę, że to będzie taki dzień, który, ym, który panna sobie zaplanowała jakoś, więc dużo tutaj osób z poznaku panny ma zaplanowany ten dzień, a jeśli nie, to po prostu będziecie go mocno planować, coś macie w głowie, coś będziecie chcieli afirmować i ten dzień będzie dla Was właśnie takim dobrym dniem. Yy, waga. Waga, moi drodzy, będzie powolutku coś tutaj robić, być może się skupiać na jakichś takich ym, sprawach domowych, być może coś tutaj trzeba by było porobić, może w ogródku, może pojechać na działkę. Niekoniecznie to musi być czas cały dzień z rodziną, ale na pewno będzie to dzień na powietrzu i dosyć przyjemny, na jakimś skupionym tutaj, na skupieniu na jakichś, jakichś takich drobnych, domowych, bym powiedziała, aspektach. Skorpiony, skorpiony będą bardzo wycofane, takie bym powiedziała, trochę tajemnicze i teraz może być też tak, że coś palną, czego nie chciały wcześniej powiedzieć, albo się dowiedzą w drugą stronę od kogoś coś, czego może nie chciały usłyszeć. Strzelce. Strzelce będą bardzo romantyczne, bardzo zadowolone. Myślę, że to będzie cudowny dzień dla strzelców i też będziecie w takim towarzystwie przebywać. Jeżeli jesteście samotni, to sami sobie ten dzień też super zorganizujecie. Koziorożce. Koziorożców coś dobije. Myślę, że to będzie jakaś taka trudna sprawa, gdzieś w głowie coś tam się może wydarzyć, więc dla niektórych koziorożców może to być trudny dzień, być może jakieś sytuacje rodzinne, no ale wiecie, czasami tak się zdarza. Słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że na drugi dzień to po prostu minie. Wodnik. Wodniki będą bardzo emocjonalne. Myślę, że jeżeli wodnik do tej pory dosyć był taki chłodny i zimny, to tego dnia wodniki okażą swoje zainteresowanie, uczucie, jak i dla swoich partnerów, partnerek, tak i, tak i w rodzinie. Myślę, że można tutaj będzie nawet Was urobić, jeśli tutaj mówimy o jakichś aspektach y, takich rodzinnych. Może się na coś w końcu zgodzicie, o co byliście wcześniej poproszeni. Jeśli chodzi o rybki, moi drodzy, to pierwszego kwietnia dla rybek będzie bardzo fajny, bo jest to dzień życzenia, więc powiedziałabym, drogie rybki, pomyślcie sobie życzenia, ponieważ ta rybka właśnie, która jest na tej karcie, też może wasze życzenie spełnić. Kochani, to jest bardzo dobra wiadomość, spełnienie życzenia i coś niespodziewanego, cudownego. Tego Wam oczywiście, drogie rybki, życzę. I jeszcze raz cudownego dnia pierwszego kwietnia. Serduszko, do zobaczenia.